Będąc nad morzem, często budujemy zamki z piasku. Kto z nas nie budował takiego zamku właśnie, będąc nad morzem, będąc na plaży? I troszeczkę o takich budowlach i budowaniu będzie dzisiaj w Ewangelii. Zapraszam Was do posłuchania tej Ewangelii. A dzisiaj czwarty dzień grudnia, czwartek. Dzisiaj czytamy w Kościele Ewangelii według świętego Mateusza, siódmy rozdział, wersety od dwudziestego pierwszego. To jest dwudziesty pierwszy i później jest taki przeskok dwadzieścia cztery dwadzieścia siedem, czyli dwadzieścia jeden werset, później dwadzieścia cztery dwadzieścia siedem. Posłuchajcie zatem tejże Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie każdy, kto mówi mi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. E, moi drodzy, nawiązałem na początku tych impulsów do budowania <laughs> zamków z piasku, dlatego że to jest fajny obraz, że ten budowla, nawet jeśli ona jest piękna, okazała, jest naprawdę taka solidna, to ona jednak nie jest solidna. Czy wystarczy czasami jak fala przyjdzie i ten piasek zostaje podmyty i ta budowla e, po prostu runie. E, I tak dzisiaj, taki obraz właśnie daje dzisiaj Pan Jezus, że można budować na piasku dom swój, który właściwie jak przyjdzie fala, przyjdzie jakaś burza, to on runie i można zbudować na skale, czyli na czymś bardzo mocnym i trwałym, jakichś mocnych, trwałych fundamentach. Co tym piaskiem jest i co z tymi burzami? Tym piaskiem często jest to, co może nie jest trwałe, w sensie takim, że możemy budować, czasem człowiek może budować na swoim zdrowiu, na młodości, może budować na, na dobrach materialnych. Łatwo to utracić. Młodość tracimy łatwo, dosyć szybko. Pieniądze też można łatwo utracić, szczęście można utracić, zdrowie można utracić, ale jest coś, czego, co nigdy nie utracimy. My możemy się od tego odłączyć, ale ten ktoś, Jezus Chrystus, nigdy nas nie opuści. I tym fundamentem jest nasza głęboka wiara. Czasami w naszym życiu jest tak, że przychodzi jakaś burza, jakiś zamęt. Czasami w ten dom, który budujemy, uderzają różne fale.
Burze gwałtowne. I to się zdarza i czasami tak jest. Tak się dzieje w naszym życiu. Ale jeśli mamy głęboki fundament, czyli chcemy iść za Jezusem Chrystusem i naszą wiarę traktujemy poważnie jako coś, co jest fundamentem naszego życia, na czym budujemy swoje wartości, to wtedy ten dom przetrwa, bo Jezus trzyma nas w swoich rękach. To nie my trzymiemy życie w swoich rękach, tylko Jezus trzyma nas mocno w swoich rękach. I ja to dzisiaj też powiem jako powołani przez serce, ma nas w swoim sercu. I o tym zawsze warto pamiętać. Buduj na skale, buduj na Ewangelii, buduj na przykazaniach, buduj na Jezusie Chrystusie, buduj na, do, na miłości do Niego, buduj na miłości do bliźniego. To jest stały fundament, żeby gwarantujący, żeby ten dom po prostu nie runął. I może o to się dzisiaj pomódlmy. Pomódlmy się o to, żebyśmy właśnie mieli odwagę, siłę, żebyśmy mieli chęci i determinację w budowaniu właśnie tego domu na prawdziwej skale, którym, którym, którą jest Jezus Chrystus. Pomódlmy się teraz, zawierzmy ten dzień Panu Jezusowi. To wszystko, co dziś będziemy robić, nasze prace, zadania, obowiązki tych ludzi, których dzisiaj spotykamy. Polecamy także tych wszystkich, którzy się za nas modlą i tych, którzy słuchają tych porannych impulsów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego i Bożego dnia wam życzę. Trzymajcie się mocno, widzimy się jutro z Panem Bogiem.